Po, po raz czwarty nagrywam, bo mi telefon jakieś ustawienia sobie powłączał, są aktualizacje bardzo, a, a ja mi się nie chce aktualizować go.
O Jezu.
Utoniesz i cofniesz się w Moorland. Jezus Maria, pływam, nie pływam. Ten...
Ja cały czas się topię, więc jakby... To jest moje ulubione zajęcie.
Jak przeskoczyłam przez przeszkodę, to mi się na świeci... Na świ... Ekran poświecił na czerwono.
Bo tylko nie może, ma zakaz.
<laughs>
Mój do, mój tylko czyści. Ała. To nie wiem, to bolało. A, znów się zablokowałam. A już nie.
To ja wpadając w każdą e, możliwą e, tą. W każdą możliwą, e, jak to się mówi, e, kamień. <laughs>
Każdą możliwą kamień.
Tak. Tak, tak, właśnie tak. Nie wiem, to tak samo jak z tym, pamiętasz ten gołąb tu przyleciał? A to był kruk.
Gołąb, pamiętam tak.
Dobra, tam nic nie ma, ślepa uliczka.
No wiesz, jesteś ty i ja.
I nasze konie.
Jakby... Ała, <laughs> dlaczego ja biję się o każdą rzecz dosłownie, no jaką, jaką, na jaką...
Wiesz co, wiesz jak zawsze, jak zawsze ja mówię, dlaczego ja, mój facet odpowiada, trudne sprawy.
<laughs> Zgadzam się.
O!
Cave, a nie, to chyba nie można z koniem. Nie. Ale wiem, gdzie można. Tylko to jest Moorland.
Ale nie chce mi się do Moorland. Tu jest jeszcze coś. Boże, barierka. Hop. Znowu mi się na czerwono barierka zaświeciła. Znaczy nie barierka, a ten. Znowu na czerwono.
No nie, dlaczego to nie jest Wiedźmin i konie nie wspinają się po pionie?
Nie wiem, jak... Nie grałam w Wiedźmina, mam tego. Yy, tą drugą grę też o koniach. W sensie tam, gdzie jest grafika lepsza końska niż w nie, nie jednej grze koniach. No
Red Dead Redemption w sensie?
tak, dwójka.
No, no to właśnie Red Deada se ściągnęłam.
Wiesz co ja kupiłam?
Znaczy, właśnie mi się ściągnęła.
Ja kupiłam tylko na Xboxa, ale nie gram, bo nie umiem.
A.
Nie umiem w te literki. Ja umiem gadać, ale nie umiem w literki, niestety.
O nie, mam cutscenka mi się odpaliła.
Mamy wersji rosyjskiej Xboxa i nie ogarniam. Co tu za jakaś baba jest? A to ty chyba byłaś.
Tak, to chyba ja, bo mi się cutscenka odpaliła i do tego ducha się skradam, bo tej misji nie zrobiłam. O matko, nie, ja nie chcę teraz żadnej misji z tym głupim szczurem.
Aha. Jakim szczurem? To było jakieś zadanie w ogóle?
Nie no, ten, ten duch.
A, te duchy, Jezus Maria, kiedy ja te zadania robiłam? Matko Boska. Z jakieś, nie wiem, siedem lat temu, może więcej, dziesięć lat temu. Te konto ja nawet sama nie wiem, ile ma lat.
Da się to jakoś sprawdzić? Gdzie to, ile, kiedy to konto zostało stworzone?
Nie wiem, ale mój koń nie działa.
Malaga.
Czy, w sensie dosłownie on nie działa, nie mogę nic z nim zrobić, nie mogę na niego wsiąść, nie mogę mieć z nim interakcji.
Problemy życiowe.
Dosłownie nie mogę go wziąć na lonżę, nie mogę... Nie mogę na niego wsiąść.
Lonże?
W sensie no na lonżę, na...
Musisz o głowie założyć.
A, do, nie, a dobra, no fakt. Dobra, już jestem dzikim koniem. <laughs> Ale faktycznie może to, że nie, że nie mogłam go wziąć na wodze, ponieważ nie miał głowy, mogło się troszeczkę przyczynić.
Albo możesz mieć kantar, tak jak yy, ja mam.
Ja nie mam. Ja jestem biedna.
No bo trzeba to kupić.
Nie stać mnie.
A jaki fioletowy jeszcze z zadania dostałam chyba. Jezu, nie to.
Ale ślicznie.
Jeden kupiłam, a drugi z zadania. Co ty robisz? Boże, barierka. Są jakieś zawody w ogóle w Moorland? Historia powiadomień. Mistrzostwa w Barowej, ale ja tam nie mogę.
Dobra, chodź, idziemy tam do Moorland, coś tam. W Moorland może być dużo błędów. Co to się świeci tu?
No właśnie też się zawsze zastanawiam, co to jest, ale nigdy nie mogę się dowiedzieć, co to jest. Jako dzikie konie, czy normalnie?
Może normalnie.
Bo ja się wolę chwalić moim nowym sprzętem. <laughs> Na którego wydałam bardzo dużo.
Jezu.
W ogóle dwa razy włosy kupowałam, bo, bo jednak mi się nie spodobały te włosy, które pierwsze kupiłam. dziesięć tysięcy na jedne wydałam i dziesięć tysięcy na drugie. Szlifing Jorvik.
Ja się będę flexować moim, moim y, super flexi sprzętem, który jest tani, bo jest jakby jest ładny i jest najtańszy i ładny, jaki znalazłam.
Za darmo.
<laughs> Więc jeszcze miałam takie, że kurde, przed tymi nagrywkami.
Chodź tu. Możesz tu wejść?
To jest stajnia?
Tylko zsiądź z konia, moment.
Mogę.
Nie świeci ci się na czerwono? Na niebiesko? Boże, daltonista.
Świeci.
Czekaj.
Świeci. O, weszłam. Uuu. O ma.
Jezu, spadłam. <laughs>
<laughs> Widziałam tylko ciebie, to ja tak po prostu jup. Ej, a w ogóle... To... Aha. Aha, czyli to jest tylko taka...
Cicho, jest dobrze.
Ej, kto myśli, że twoim zdaniem jest największym sugar, sugar daddy yy, w Star Stable?
Skok życia. Co? Kto?
Nieważne.
<laughs> Okej.
Osobiście uważam, że ten magik, czy jak on tam, ten magik jest hotuwa.
A to można iść na ten. Wiem, gdzie są te magiki. Chodź. One są w Moorland.
No wiem. No wiem, wiem. Ja tam dzisiaj kilka mis misji robiłam, bo dzisiaj dużo misji robiłam, żeby zarabiać, żeby sobie sprzęcior jakikolwiek kupić, żeby w ogóle jakoś wyglądać na tych mediów.
Ale i tak ci nie stać. A ty możesz wejść do galerii handlowej?
A nie.
Masz już ją zrobioną?
Jeszcze nie.
Eee. Jak będziesz mieć galerię, to tam fajne, dużo fajnych rzeczy jest. Na przykład można pod... Tylko to nie w galerii handlowej, tylko w tym drugim, bo tam jest cztery, cztery powiedzmy galerie, jak się wejdzie w autobus. I można potem pod tramwaj skoczyć.
Jezu, jak oni tutaj prowadzą tramwaje? Metro mo możliwe, ale tramwaje?
No są tu tramwaje.
What? Ale koniki ładne, dlaczego tych nie można ukraść?
Jakbym nie robiła zadania z tymi, z, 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 z czyszczeniem tych koni, to jak zawsze czyszczę te konie, te konie mają zostawianą na... Dopóki się nie wyloguję, te konie mają cały czas nogę do góry podnoszoną.
Aha.
Więc y, zamiast czyścić, to im sprawiam ból.
Sprawiasz im ból. A ja idę zobaczyć, ile kosztuje to, co chcę kupić.
Ty tam?
Nie tu. Nie tu.
Tu chyba.
Tu. O matko, cofnij się.
Tam? Ale tam musisz mieć poziom tego. Yy, musisz być lubiana w Moorland. O, fajne spodnie. <laughs> Ja takie, musisz być lubiana w Moorland. O, fajne spodnie.
Ale czekaj, ale czekaj, o kim mówisz, że ma fajne spodnie?
No tutaj w sklepie, tam gdzie różowe wszystko.
A, a tak, tak, w tym butiku.
No.
Ja muszę, ile mam hajsu? O matko, nie to.
O, jakąś butelkę mam. Szkoda, że...
Ja mam dziewięćset, dziewięćset sześćdziesiąt pięć hajsu i chcę mieć... Muszę zobaczyć.
Nie, nie, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to chcę mieć. Jednak chcę mieć coś innego.
<laughs>
Jednak takie ubranko chcę mieć.
Tu jest sklep z rzeczami dla konia.
Nie, bo jednak y, stwierdziłam, że, że jednak chcę mieć ubranko, które kosztuje czterysta, cztery tysiące.
Ej, pasowałoby mu to?
Boże, jaki, jaki, jaka biała koszula z bezrękawnikiem kosztuje czterysta, nie no nie czterysta, cztery, cztery tysiące. Powiedz mi, gościu, czy ty jesteś poważny?
Taka markowa.
On jest niepoważny.
Ej, żółty by mu pasował. Boże, ja się znowu będę przerzucać na inne kolorystykę. Matko boska. Ja już ten koń miał w ogóle kolor ciemno-niebieski. Potem miał ten obecny. Teraz ma, myślę, żeby żółty mu nie kupić. No już.
Żółty jest zajebistym kolorem.
Jeszcze do takiego ciemnego konia jak najbardziej.
No.
Ale na pewno będę chciała mu kupić podkowy nowe.
A podkowy coś zmieniają?
Dają bonus.
A. A jaki na przykład?
No nie wiem. Taki za osiemdziesiąt dziewięć Starcoins albo osiem tysięcy dziewięćset. Schliffing Jorvik to siła plus dwa, szybkość plus dwa, posłuszeństwo plus dwa, zwinność plus dwa.
A, okej, dobrze.
A ja teraz obecnie mam na czwartym poziomie wszystko mam po jedynce.
Ja nie mam mózgu. Za to.